Witam serdecznie na medytacji. Dzisiaj jest bardzo szczególny dzień, taki pomimo upału, świąteczny w jakimś sensie, nosi tytuł Święto Ogrodów. Bardzo często w ludzkim języku występuje taki zwrot ogrody duszy, więc jest to też w, jakiś, w jakimś sensie związane z tym. Bardzo wiele się dzisiaj mówi lub pisze właściwie raczej o boskiej cząstce, którą odkryli naukowcy, mianowicie o czymś, co jest przyczyną, umiejętnością, e, powodem zamiany, powstania materii z ducha. Świadomi ludzie to wiedzą i wiedzą, że od dawna, że jeżeli realizuje swoje marzenie, tak jak dzisiaj na przykład powiedziała to pani Radwańska po wygranym meczu, że marzyła od dziecka, żeby zagrać w Wimbledonie, to my wiemy, że marzenie to nie jest konkret, że marzenie to jest pragnienie właśnie jakby serca, duszy. Bardzo jasne i częste są w dzieciństwie. Są wtedy bardzo klarowne. Nie wiem, czy ty swoje marzenia pamiętasz, czy swoje marzenia realizujesz, realizowałaś, ale wielu z nas to czyni. Nie wiem, czy znasz marzenia swoich dzieci, jeżeli je masz. Nie wiem, czy znasz marzenia swojego partnera, ale ludzie, którzy są zakochani w sobie, bardzo często właśnie o marzeniach sobie opowiadają. Ja bym chciała do tego nawiązać dzisiaj, w taki dzień właśnie, który jest świętem ogrodów, do marzeń, aby sobie stworzyć takie miejsce, które można nazwać ogrodem duszy. Piękne miejsce, do którego można wracać wtedy, kiedy uważa się, że jest się na rozstajach, albo uważa się, że jest burza w życiu, albo uważa się, że się jest w pułapce, że nie ma wyjścia, albo że trudna jest bardzo sytuacja. Otóż ogród duszy jest takim miejscem, do którego można się udać i odzyskać bardzo głęboki kontakt z sobą, po to, aby podążać własną drogą życia w zgodzie z sobą, nie ze spełnianiem cudzych oczekiwań, lecz w zgodzie z własnymi marzeniami i z własnym sensem istnienia. Więc jeżeli chcesz, żebyśmy się razem wybrali do takiej przestrzeni, która dla każdego z nas jest całkowicie inna, zupełnie odmienna, to proszę Cię, zamknij oczy i skontaktuj się bardzo głęboko z sobą, tak głęboko jak chcesz, aby dokonać tego, aby przypomnieć sobie lub stworzyć ogród swojej duszy. I sprawdź, czy masz kontakt z sobą, czy tam, gdzie jesteś, jest bezpiecznie i spokojnie, czy jesteś wygodnie ubrana, ubrany, czy wygodnie siedzisz w tej przestrzeni. I skontaktuj się z sobą tak głęboko, jak jest ci to potrzebne, aby mieć kontakt z sobą w stu procentach. I gdy tak jest, przenieś uwagę na swoje wnętrze i wyobraź sobie, że twoje stopy podążają ścieżką. Ścieżka jest przyjazna wśród kwitnącej łąki, również zarośnięta trawą, lecz delikatnie widoczna jako ścieżka. A ty nią podążasz do przodu, przed siebie i jakby ku przyszłości. I gdy tak jest, wyobraź sobie, że przed tobą jest umowna blokada, jakby gęsta ściana mgły.
Lecz jesteś na swojej ścieżce i ona prowadzi dalej. Więc patrz na swoje stopy i podążaj swoją ścieżką, aż miniesz tą ścianę. I popatrz, jaki widok się przed tobą roztacza. Popatrz, jakie jest niebo, jaka jest pogoda. I popatrz, jaki jest centralny punkt, co jest centrum w twoim ogrodzie. W ogrodzie, który się ujawnił lub przypomniał. To, co jest w centrum, centralnym punktem. Sprawdź, jakie jest. Czy jest wysokie, czy niskie, czy to drzewo, czy co to takiego. I popatrz dookoła, jak od tego centralnego punktu grupuje się porządek i ład twojego ogrodu. Czy są tam ścieżki, czy są tam klomby kwiatów, czy są tam płotki, czy ich nie ma. Czy jest tam woda, czy jest tam woda, do której możesz podejść. Co żyje w wodzie w twoim ogrodzie, jeśli ona tam jest. A być może jest to woda taka jak fontanna. Jeśli tak, popatrz, jak wysoko ona tryska. I popatrz, jeśli jest pogodne niebo, czy to, co tryska z fontanny, ta woda, tworzy delikatną mgiełkę, tak delikatną, że tworzy tęczę, jeśli tam jest u ciebie. Być może jest to jeszcze co innego. Popatrz, jakie kwiaty rosną w twoim ogrodzie. Jakie są ich kolory? Czy one pachną?
Popatrz, jakie drzewa są w twoim ogrodzie. Czy to są takie, jakie znasz i lubisz, czy zupełnie odmienne? Porozglądaj się, co tam jeszcze jest bardzo szczególnego. Może zakątek, może altana, może stół z daniami, może jeszcze co innego, może ławka, może łódź na wodzie, a może jeszcze co innego, najpiękniejszego dla ciebie, tak, abyś wiedziała i chciała, chciał wracać tam do tego miejsca. Wtedy, kiedy jest ci potrzebne po to, aby zyskać głęboki kontakt z sobą i ufać sobie w podążaniu ścieżką twoją własną, twojego własnego rozwoju, szczęścia i spełnienia. Więc porozglądaj się jeszcze po ogrodzie. Czy jest coś, co by cię zachwyciło? Czy jest coś, co by cię olśniło? I popatrz, czy ta całość jest taką całością, która jest piękna, która jest harmonijna, w której możesz doświadczyć błogostanu. Ogród duszy, twój własny, miejsce, miejsce, miejsce niezwykłej urody i mocy, kształtu, piękna.
w którym ty możesz być w pełni sobą, swobodnym, wolnym człowiekiem, istotą duchową, kreatorem. Więc zapamiętaj to wszystko i wracaj, kiedy chcesz, jak chcesz, na jak długo chcesz, ponieważ jest to twój ogród, ogród twojej duszy. Dziękuję.